Chcemy Państwa zaprosić na efekt naszej dwumiesięcznej pracy.
Posłuchaj, ciociu. Świętują nadejście nowego roku. Przecież powinni być w żałobie, tak jak cała reszta!
Historia Kempa i Grace, dwójki samotników, którzy nagle przez przypadek spotkali się i mogli sobie nawzajem dać jakiś cud miłości.
Nie przemęczać się!
To, to jest postać, która nie jest oczywista. To z jednej strony jest z krwi i kości jak najbardziej z tego świata, a z drugiej strony jednak jest odzwierciedleniem naszych wszystkich lęków. Naszych...
O, zobacz, zobacz, idzie ten kulawy. Chyba jest kompletnie pijany. Ej, kula, czekaj! Ej! Podskakujemy, co? Podskakującego nowego roku!
Całe piękno tej postaci polega na tym, że ona rozwija się. Czyli mamy taki klasyczny przypadek. Z czym innym wchodzimy, a z czym innym schodzimy.
I nawet nie muszę tego mówić, że skończyłem już z tym. Niech ona w końcu kopnie w kalendarz. Niech już się wykończy. O nie! Więcej żadnych marzeń!